Witamy serdecznie dziś z kolejną wizytą u Przemysława Wojciechowskiego dla portalu Pigeonline kreska aukcje. Marcin Pawlak. Witam serdecznie, Przemek.
Witam serdecznie kolegów.
Dziś materiał głównie poświęcony jak gdyby prezentacji gołębi, które będą przeznaczone do aukcji na portalu Pigeonline kreska aukcje. Ale no, korzystając z okazji, chciałbym trochę opowiedzieć, albo właściwie zapytać o przebieg sezonu dwa tysiące dwudziestego czwartego Przemka. Jakbyś mógł coś w paru słowach, Przemek, jak to tam u Ciebie wyglądało w tym roku?
Tak bardzo ogólnie, no sezon, sezon na, na pewno udany, no trudno narzekać, udało się obronić parę, parę tytułów. Najbardziej chyba cieszy to, że się udało obronić tytuł wicemistrza Polski Północnej w kategorii A.
Tak.
To taki najciekawszy może wynik. Właśnie wczoraj się ukazały oficjalne wyniki Mistrzostwa Polski, no, no to ten wynik wystarczył gdzieś tam na, na, na pierwszą dwudziestkę w Polsce.
Wyniki Mistrzostwa Polski.
Na, na, na podium już, już nie starczyło, ale, no ale jesteśmy w czołówce, to, to, to cieszy.
Ale cały czas czołówka.
Co się jeszcze udało? No udało się mm, tytuł mistrza okręgu w kategorii D.
O, to bardzo zaszczytny tytuł.
Po, po raz, po raz drugi z rzędu.
Z kolei, tak.
Mm. No i po drodze jeszcze tam tytuły w kategorii A, w kategorii B, w okręgu coś tam jest i... i, i.
Przemek, już przed włączeniem kamery trochę rozmawialiśmy, natomiast chciałem Cię zapytać o, o takie nowe nadzieje, jeśli chodzi o gołębnik lotowy. Opowiadałeś mi o, o gołębiach trochę tych Twoich świeżych, że tak to ujmę, aczkolwiek, aczkolwiek jeśli byś mógł tam to roz, rozszerzyć, to bardzo bym Cię prosił.
Mm.
Może o tym dziesięć zero osiem, bo to taki kurczę ciekawy, ciekawy gołąb.
Na, na przykład, tak?
Mhm.
To, to z tych gołębi, które w zeszłym roku już, już dały sygnał, że Że, że może coś z tego będzie. On w zeszłym roku się nie załapał do tej najlepszej drużyny w kategorii A, ale był bardzo blisko, a w tym roku już był u mnie najlepszym gołębiem i w kategorii A, i w kategorii B.
Mhm.
Jest drugim lotnikiem okręgu w kategorii B na przykład, tak?
Mhm, mhm.
No i co cieszy, to, to znowu jest kolejne, kolejne dziecko takiej mojej podstawowej samicy trzynastki, które gdzieś zdobywa tytuły i to takie tam poważne dosyć.
Mhm. Mm, Wiesz co, dlaczego pytam e, akurat e, o niego, bo tak mi się to tam jakoś zapadło w pamięć, ze względu na to, że e, na aukcji będzie syn czy córka siostry tego gołębia, tak?
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Będzie, będzie też taki gołąb wystawiony. Z ciekawego moim zdaniem połączenia, bo ojcem akurat tego młodego jest, jest oryginalny gołąb od, o, z hodowli <clears throat> Neuhausa.
Mhm.
To w tej chwili jest ścisła czołówka Niemiec, niedawno wicemistrz, mistrz Niemiec.
Tak.
W tym roku też chyba w top ten gdzieś tam jest. A co najważniejsze, no, no, no hodowla niesamowicie w tej chwili popularna, bo bazująca na, na gołębiach od braci Leidemann. To jest taki gorący temat w tej chwili.
No jak wiadomo, dzisiaj tak.
Oni z tych gołębi wychowali dwa olimpijczyki, wychowali najlepszą samicę Niemiec, siódmą samicę Niemiec.
Mhm.
I z tych mniej więcej gołębi udało mi się na szczęście, jeszcze zanim oni to wszystko <laughs> wylatali, coś, coś nabyć i, i właśnie ojciec tego młódka, który będzie na aukcji, to jest, jest z tej hodowli.
Przemek, e, teraz tak e, lekko od tematu, ale e, czy to jest twoja intuicja, czy to jest twoja praca?
A?
Czy tak śledzisz po prostu to, to wszystko, czy generalnie intuicyjnie podchodzisz do tematu? No bo tak jak wspomniałeś przed chwilą, no już jakiś czas temu nabyłeś te gołębie, zanim, zanim no, zrobił się wielki boom, nazwijmy to.
Mm. Tak, tak. No po, powinienem powiedzieć, że to ciężka praca, tak? I, i talent i tak dalej, ale prawda jest taka, że do Neuhausa trafiłem dzięki Wolfgangowi Reperowi, który, który współpracuje z tą hodowlą od lat, a właściwie oni z nim.
Mhm. Tak.
I jak szukałem jakichś nowych gołębi, no bo wiadomo, że, że Reper już, już sam młodych nie, nie, nie hoduje, no to mi wskazał właśnie tę hodowlę i, i powiedział, żeby tam spróbować, ale to już też było kilka ładnych lat temu, nie?
Mhm. A, w ten sposób.
I...
Tak, no ja jak tam śledziłem te rodowody przed chwileczką, to, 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 to już były lata, tam dwa tysiące szesnasty rok bodajże, nie?
Tak, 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 tak.
No, także to tam naprawdę już kilka, kilka fajnych sezonów upłynęło.
E, hodowla Neuhausa utwierdziła się w tym, że jest naprawdę no, dość topowa. No a co za tym idzie, te gołębie, które są u Ciebie, również dają nadzieję na, na jakieś fajne wyniki. Przemek, ja bym chciał to teraz zrobić w ten sposób, że e, prezentowałbym gołębie, które przeznaczyłeś e, pod aukcję.
Mhm.
E, Ty byś coś w tym czasie o nich opowiadał, a ja może przed kamerą je zaprezentuję.
Okej.
Dobra.
To ja się przygotuję. Spojrzę tutaj w notatki.
Pierwszym gołębiem jest gołąb o numerze dwadzieścia trzy sześćdziesiąt. Poszukaj sobie to.
Tak. To jest, to jest gołąb, jest pewnie, pewnie samica.
Tak, raczej tak.
Zakładam, późna, wy-, wychowana po, po lotach, po mojej w tym roku najlepszej samicy, jeśli chodzi o ilość konkursów, tak, o tę konkurencję. Ona w tym roku zdobyła trzynaście konkursów na czternaście wkładań.
Mhm.
W tym są e, oczywiście też konkursy z maratonów. E, e, czwarta e, między innymi z maratonu. Ta, dosyć, dosyć ciekawe konkursy. Myślę, że ten gołąb będzie w reprezentacji okręgu być może e, w kategorii wyczyn. E, ojcem jest e, syn mojego podstawowego gołębia rozpłodowego ostatnich lat, czyli tego dwieście osiemdziesiąt. E, sam e, też był lotnikiem, zdobywał między innymi drugi, szósty konkurs w oddziale, no ale przede wszystkim jest ojcem e, w tej chwili jednego z trzech moich najlepszych lotników w gołębniku lotowym. Tutaj e, koledzy go znają pod hasłem Sonic. E, e, w zeszłym roku ten, ten gołąb był w kategorii A w drużynie wicemistrza Polski. Myślę, że bardzo ciekawe połączenie. E, bardzo dobry lotnik, już sprawdzony w rozpłodzie, ojciec lotników, najlepsza samica w kategorii Open. Myślę, że to jest to, jest to, co...
Mimo tego, że jest no, no późną samiczką, to już tam wszystko się zgadza, że tak powiem kolokwialnie, ale, ale no, ta, mówisz, samica, ta matka tego gołębia najprawdopodobniej na wystawę okręgową w wyczynie, tak?
Wyczynie, tak. Jeśli chodzi o pochodzenie, no to oczywiście będzie rodowód, ale mogę o tej matce powiedzieć, że to jest sto procent gołąb z Wolfganga Repera, tak, i ojciec, i matka tutaj przyjechały do mnie jako jajka od, od, od Repera.
Z tej rodziny wychowałem już, już naprawdę kilka bardzo, bardzo pewnych gołębi, tak?
Mhm. Czyli taka bazowa linia praktycznie.
Nie zawsze naj, one są najszybsze, ale to jest akurat to jest, to jest ta część drużyny, która w tych długich lotach się sprawdza.
Jasne. Gdzieś tam się fajnie zas-, zas-,
Mm. I ktoś musiał y, też wylatać tą kategorię D, nie? Więc i to, to są właśnie te gołębie właśnie z tej, z tej, z tej linii.
No, no więc o tym mówię. Mhm. Dobra.
Mm.
Kolejny gołąb, yy, Przemek, to jest gołąb o numerze szesnaście siedemset czternaście.
Mm. Y, to się, to się dobrze składa y, nawet, bo to jest mm, pół siostra albo pół brat y, tej najlepszej samicy w, no, w kategorii Open, tak? Tej z trzynastoma konkursami, o której przed chwilą mówiliśmy.
Aha. Nieświadomie tak złapałem z mm, klapsera, ale generalnie no,
Aha. To jest ten, ten sam ojciec, tak?
przepiękny gołąb w budowie. No naprawdę.
Czyli ojciec sto procent Reper z linii Van den Hide. Reper tutaj, tak na marginesie powiem, trafił też do tej hodowli już ponad dziesięć lat temu i, i, i fajne gołębie mu się udało wtedy stamtąd ściągnąć.
Mhm.
Natomiast matką tego gołębia prezentowanego jest najlepsza roczna oddziału w zeszłym roku. W tym roku jako dwuletnia, aha, i, i trzecia roczna okręgu. A w tym roku jako dwuletnia dołożyła jeszcze trzeci konkurs z takiej ciężkiej trzysetki pod wiatr i, i szósty z, z maratonu, z listy rejonowej.
O, to też. No to takie, tak jak mówiliśmy kiedyś, ten gołębie od Wolfganga Repera to, to takie gołębie na każdy dystans.
Mm. To, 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 co teraz oglądaliśmy, to jest inbred, tak, bo ojcem, jak powiedziałem, jest gołąb od Wolfganga Repera, a babką jego siostra.
Mhm.
Także...
Przemek, bo ten pierwszy prezentowany to tutaj mam chyba rodzeństwo, tak?
Tak, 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 tak.
To tego drugiego nie będę, nie będę pokazywał, wiadomo, wszystko się będzie do konfrontacji jak gdyby z rodowodem.
Mhm.
Ok, teraz mam gołębia o numerze piętnaście osiemset siedemdziesiąt siedem.
Mhm, to, to już nawet nie muszę bardzo sprawdzać. To jest syn, bo to pewnie samczyk będzie.
To, to jest samczyk sto procent, ale ten, to jest chyba jeden z późniejszych gołębi tutaj w nie?
Tak, tak, tak. To jest taki późny, późny. Mm, mm, już absolutnie ostatni rzut.
Mhm.
Mm, ojcem jest naj-, najlepszy gołąb u mnie w kategorii A w zeszłym roku w tej w drużynie wicemistrza Polski. On tam miał koeficjent dwa, zdaje się osiemdziesiąt. W tym roku powtórzył wyniki, już nie, nie na tym poziomie może, ale był też to jednocyfrowy koeficjent. Gołąb drugi chyba u mnie w drużynie. W tej kategorii olimpijskiej dziesięć konkursów w ciągu dwóch lat z kategorii A, wynik pięćdziesiąt, pięćdziesiąt parę.
Mhm. Ale powiedz, bo tutaj jeszcze jest ciekawostka przy tym gołębiu, <clears throat> że on w sumie miał tych konkursów niewiele więcej.
Mhm. Tak, tak, to był gołąb jego ojciec, tak, tego prezentowanego, był, był lotowany tylko na, na dystansie do pięciuset kilometrów, był w życiu może na, na trzech pięćsetkach, bez większych sukcesów, dlatego w którymś momencie przestałem go wkładać na pięćsetki.
Mhm, tego, tego młodego.
Więc łatwo policzyć, ile mógł mieć lotów do kategorii A i z tych razem chyba było tych lotów z trzynaście, na których było e, e, przez te dwa lata, czternaście może, tak.
Tak.
E, ma dziesięć konkursów ze średnią koeficjent pięć.
Pięć koeficjent. Tak. Coś, coś naprawdę wyjątkowego. Mhm. Dobra, kolejny, kolejny Przemek to gołąb o numerze dwadzieścia trzy zero osiem.
Mhm. Teraz, teraz przechodzimy do, e, do grupy trzech młodych e, z gołębi z nowych e, takich moich nabytków, nowych stosunkowo, tak, bo w dwudziestym drugim roku nabyłem kilka gołębi właśnie z hodowli Neuhausa i, e, i Torstena Noaka, e, do którego też trafiłem ze sprawą Wolfganga Repera. E, Szukałem właśnie materiału od braci Leidemann i, no i tam go znalazłem. E, Sprowadziłem wtedy kilka, kilka gołębi i to te młode, które tutaj prezentuję, są młodymi właśnie z tych ptaków wychowanymi.
Mhm. Czyli, e, czyli tu e, jak gdyby bazową, e, bazową linią są gołębie e, braci Leidemann.
Że... Tak jest. Ten gołąb, którego teraz prezentujesz, ma numer
osiem, dwadzieścia trzy zero osiem.
zero osiem, tak, no to on na przykład jest, jego ojciec jest wnukiem Olympic Wolfgang, to jest gołąb od braci Leidemann lotowany, lotowany u Wolfganga Repera, stąd, stąd taka nazwa, który potem jak został gołębiem olimpijskim trafił z powrotem do hodowli Leidemann.
Mhm.
W tej chwili ci, którzy się interesują, wiedzą, ile, ile kosztują młode z, z tego gołębia, to jego ojciec to jest, to jest wnuk tego Olympic Wolfgang. Natomiast ma-, matka jest wnuczką podstawowej pary u, u, u Leidemannów, czyli Arturo Tila.
Też materiał raczej dla, dla tych, którzy się interesują akurat tymi gołębiami, głównie sprintem, średnim dystansem.
Mhm.
Chociaż wi-, wiadomo, że te ptaki u Leidemannów latają też sześćsetki i zdarzają się siedemsetki, tak, czołowe, także mo-, można próbować.
pięćset. Tak, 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 tak.
Hodowla Leidemannów też przynajmniej w trzydziestu do czterdziestu procentach, a może lepiej, opiera się na gołębiach od Wolfganga Repera. To też nie wszyscy wiedzą, a, a tak po prostu jest. Ba-, przez wiele lat oni do Repera przyjeżdżali po materiał. E, potem się tak e, stało, że, że zrobili dużą karierę.
Zobacz, poszliście prawie tą samą drogą.
Tak, tak, tak.
<laughs>
E, z tej pary, którą, o której przedtem mówiłem, tak, jak prezentowałeś tego Mutka, są, są dwa młode, tak.
Tak.
E,
Aha, aha, to, to jest też rodzeństwo?
e, mhm. Ze-, zero osiem końcówka, tak, jeden z nich, a drugi, e, końcówka, e, czterdzieści dziewięć, zdaje się.
Yy, Przemek szesnaście sześćset pięćdziesiąt dziewięć.
Tak jest. Mm. Tutaj, e, tutaj matką jest akurat, e, ten gołąb, o którym na początku mówiliśmy, mm, siostra, e, mo-, mojego lotnika dziesięć zero osiem.
Mhm, mhm.
Em, natomiast ojcem, e, wnuk, e, Big Bossa od Wolfganga Repera. Mm, e, w-, i ten syn Big Bossa był sparowany z córką słynnej, e, Gold Grease, e, e, braci Leidemann. Czyli, e, i gołąb, te ojciec, tak, tego, tego prezentowanego jest oryginałem od, e, Neuhausów. Em, mm, jest z jednej strony wnukiem Big Bossa, z drugiej Gold Grease, a więc dwóch takich, no jednych z najlepszych gołębi w ostatnich dziesięcioleciach w Polsce, w, nie tylko w Polsce, jasne.
Jasne.
One nie latały w Polsce.
<laughs>
E,
Nie no, gołębie, gołębie od braci Leidemann, no to już teraz ci, którzy obserwują aukcję, widzą, widzą jak to wszystko wygląda, jeśli chodzi już typowo o, o kwestię finansową. Natomiast no, e, trzeba powiedzieć, że te gołębie bardzo dobrze się sprawdzają e, w różnych hodowlach, a więc no, to, to też nie jest dzieło przypadku, że, że takie kwoty są osiągane. Nie?
W tej chwili w Niemczech jest, jest szaleństwo na, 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 na bracia Leidemann się kojarzą właśnie z jakoś z szymlami.
Szaleństwo. Mhm.
A tyle tylko, że jak się bliżej temu przyjrzeć, to dziewięćdziesiąt procent wyników wylatały nie, nie szymle.
Nie szymle, tylko gołębie nakrapiane czy niebieskie.
Tam dobrze latający szymel był tylko jeden. E, natomiast, e, no, no jakoś tak, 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 tak to się, e, rozwinęło, że wszyscy szukają tych szymlów.
Tak.
Mm.
Pokażę jeszcze tego, tego czterdzieści dziewięć, skoro już to...
Mm.
Czyli to jest, to jest rodzeństwo tego pierwszego z gołębi Leidemanna prezentowanego.
Przepraszam, wyłączę telefon.
Dobra, dobra. dwadzieścia trzy czterdzieści dziewięć.
Ok, reszta będzie do, do sprawdzenia, czy do, do po prostu do obejrzenia przy załączonych rodowodach i, i zdjęciach. Oczywiście za chwilkę wykonam tutaj zdjęcia tych wszystkich prezentowanych młodych. Aukcja, aukcja na portalu Pigeonline, kreska aukcje rozpocznie się z początkiem grudnia. Myślę, że to tak będzie czwarty, szósty grudzień, a więc no, do tego, do tego czasu chciałem, żebyście się hodowcy mogli zapoznać jak gdyby z ofertą tych proponowanych gołębi.
Przede wszystkim chcę podziękować za wizytę. Zachęcam do, do udziału w aukcji. Oczywiście myślę, że gołębie, które na tę aukcję przygotowałem, nie są przypadkowe, to nawet jestem pewny, a nie myślę, tak.
Tak.
Są wychowane z moich w tej chwili najlepszych lotników albo, albo gołębi rozpłodowych. Plus te trzy gołębie, które są taką szansą, nadzieją na przyszłość. Jak ktoś będzie chciał spróbować czegoś nowego, może do nich sięgnąć. Zachęcam. Ja spróbowałem. W razie jakichkolwiek pytań, zainteresowania można, można śmiało dzwonić, ja spróbuję wyjaśnić wtedy, jakoś dokładnie.
Mhm. Ja jeszcze chciałbym dodać tutaj, korzystając z okazji, że jeśli chodzi już po wylicytowaniu danego gołębia, zapewniam również jak gdyby transport na miejsce. Oczywiście, tak jak to zwykle bywa, większość chce odebrać od Przemka z domu, no bo to jest normalne, żeby przede wszystkim poznać hodowcę, porozmawiać z nim coś szerzej na temat świeżo nabytych gołębi. Natomiast jeżeli by była taka potrzeba, to ja służę pomocą i nie ma problemu z transportem. Każdego jesteśmy w stanie dostarczyć pod, pod wskazany adres. Także na tą chwilę serdecznie dziękuję. Do usłyszenia, do zobaczenia.
Również dziękuję. Do usłyszenia. Dobry lot.